Dzisiejsze wydarzenie jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ obchodzę dzisiaj szóste urodziny mojego salonu kosmetologicznego Motyl.
Wspólnie celebrujemy szóste urodziny Studia Motyl. Cieszymy się niezmiernie, ponieważ sześć naszych technologii pracuje w tymże gabinecie.
Współpraca z firmą Binatural pozwoliła mi na rozszerzenie oferty zabiegowej na twarz i na ciało.
Chciałem jednak podkreślić i docenić jedną rzecz, ponieważ pani Sylwia zaufała nam dosłownie pół roku temu i w przeciągu tych sześciu miesięcy tak mocno się rozwinęła. Cieszymy się również niezmiernie, że każda z naszych technologii pracuje tak intensywnie, że trzeba czekać trzy miesiące na kolejne zabiegi, a więc obłożenie sto procent.
Technologie zostały gorąco przyjęte przez moje klientki i spełniły moje oczekiwania względem efektów zabiegowych.
Jesteśmy bardzo dumni ze współpracy z panią Sylwią. Jest to przykład rozwoju i przede wszystkim sukcesu, jaki odnosi pani Sylwia.
Dziękujemy za zaufanie i liczymy na dalszą współpracę.
Życzę mojemu zespołowi, abyśmy dalej tak wspaniale współpracowały i aby wszystkie nasze panie były zadowolone z naszych usług.